Witajcie. Dziś zajmę się naprawą myjki. No nie będzie to taka typowa naprawa, bo wymiana uszkodzonego elementu, gdyż ja już rozebrałem wcześniej tą myjkę i zakupiłem potrzebny element. Elementem tym okazało się, że jest zepsuta ta płytka w środku, która odpowiada właśnie za ładowanie akumulatorka, no i sterowanie całą pracą silniczka. Ten silniczek już mam, on jest sprawny, taki z demobilu używany za 40 zł kupiłem na internecie. Tu mam myjkę, która nie reaguje wcale właśnie na przycisk ani na ładowanie z sieci. Także w pierwszej kolejności będziemy musieli zdjąć tą czarną część. Tu o, są takie zatrzaski, jeszcze tu też jest, gdzieś były zatrzaski. O, tu z tej strony chyba. O, i już nam się pokazał właśnie ten element, który będziemy wymieniać. Jak ja to rozkręcę, wszystko to Wam pokażę, jak ta płytka w środku wygląda. Więc będziemy potrzebować jeszcze Torxa T8. Oczywiście tu są takie śrubki. Nie wiem, czy będzie widać, nie będzie. Pokażę Wam, jak wykręcę. Które można odkręcić śrubokrętem też płaskim. O, wszystko leci. O, poszczy się. Nie chcę się podoszczyć za bardzo. Może na filmie będzie lepiej widać niż na wyświetlaczu. W każdym bądź razie tu jest miejsce na Torxa i też na płaski śrubokręt. Też można ewentualnie próbować sobie to rozkręcić. W chwili obecnej ta naprawa jest bardzo łatwa, bo wyciągamy całą zawartość obudowy, wkładamy nową, także nie ma za bardzo co pokazywać, ale to tak w ramach ciekawostki jeszcze pokażę.
Już śrubeczki. Jedna została w środku. Więc tak, jak widzicie, tu odczepimy sobie tą tasiemkę. Odczepimy tą tasiemkę, tu delikatnie podwadzimy ten lejek zasysający. No i będziemy musieli go założyć tu na tej myjce. I teraz już możemy... A, jeszcze ten przewodzik trzeba tu zawinąć odpowiednio. Dobrze. No tu wszystko musi trafić na swoje miejsce. Przycisk tu też w swoją szufladkę tak jakby ma. Tylko oczywiście przewód wyszedł. O, weź. O, i tam go schowamy. Zakładamy z powrotem. I możemy wziąć się za skręcanie. Przykręcę jedną śrubkę. Także działa. Biorę się za skręcanie w takim razie. No. I mamy złożoną myjkę. Jeszcze sprawdzimy, czy ładowanie działa. Ładowanie się wpina tu. Miganie oznacza, że... I oczywiście ma zabezpieczenie, żeby podczas ładowania tego nie da się używać. Idę ją trochę obczyszczę, a już jak będę składał resztę, to Wam pokażę też, co się stało no, w tym starym silniczku, prawda?
No i już jestem, wyczyściłem ją trochę. Teraz wystarczy, że włożymy, tu są takie zatrzaski. 1, 2, 3. Wystarczy, że je tu wciśniemy na swoje miejsce. Może zacznę od tej strony. Mimo że tu są te uchwyty, to tu nie ma żadnego otworu na nie. I już. Teraz tylko możemy pozakładać pozostałe elementy i górną część. Jest tutaj. No co? Tam. Coś tu mi nie chce podpasować. Czyli dobrze. Tą myjkę mamy już zrobioną. Tak jak obiecałem, pokażę Wam, co tam się stało w środku. O, tu jeszcze był zatrzask jakiś, czy nie? A, tu jest. Tak, dobrze mi się udaje, dobrze mi się. Jest i proszę bardzo. Gdzieś to było. A, bo ja już wyczyściłem to wszystko. Ta płytka została zalana tu. A teraz nie widać, bo ja starałem się to jakoś podczyścić, zlokalizować. I tu jeden z układzików gdzieś musi być uszkodzony. No. Zresztą tu nie wiem, czy zrobię zdjęcie może, żeby wam pokazać, gdzie tu jest jakaś... No niestety, nie chce mi tu ostrości złapać. Tak z bliska. Dobrze, wstawię zdjęcie w takim razie. Zresztą widać po silniczku, że ten silniczek też jakoś oberwał trochę, jest podrdzewiały, prawda, wilgocią.
Także tu ewidentnie nie wiem, co się stało, bo nie użytkowałem ja osobiście tej myjki, tylko ktoś inny, ale prawdopodobnie gdzieś tu się zalało, gdzieś może nie była spięta dobrze, może gdzieś podeszło tej wody, może w wilgotnym miejscu stała, no ciężko mi powiedzieć. Także to by było na tyle. Jeszcze Wam pokażę, że na ładowarkę też nie reaguje. O, tak jak widzieliście, powinna zacząć mrygać lampeczka w przycisku, a ona nie mryga. Także to by było na tyle. Oczywiście jak zwykle zachęcam do subskrypcji, do oglądania kolejnych filmów. Łapka w górę, łapka w dół, komentarze. Jeszcze na koniec dodam, że jeżeli będziecie sobie szukać części zamiennych do myjki, bo na przykład Wam się zdarzy taka sama sytuacja, to zwróćcie uwagę na to, jaki kształt ma ta płytka. Bo z tego, co ja szukałem po modelu tego WV2, były dwa różne kształty i możliwe, że nie będzie nam pasował do naszej myjki właśnie do okien. Także to by było na tyle i tym razem już jest koniec. Na razie trzymajcie się.